Y'all ready for this?
O rety kotlety! Życie serio jest świetne! Mam hotniunię obok siebie, mam kochającą rodzinę. Jestem pewien, że nic złego nie może się wydarzyć mi ani moim bliskim.
Ciekawe, czy Arek kręci wora.
O, patrz! To mój najlepszy kumpel, którego kocham bez względu na wszystko. Oczywiście no homo, nawet moralnie kwestionowalne rzeczy, które często robi.
Areczku, jak tam, co tam, jak rodzina, super? To super, chodź ze mną, idziemy się najebać!
Cześć, Ryo!
Kręci wora.
Widzisz cały ten plebs, Areczku? To samo ścierwo! Zachowują się jak typowi humaniści, kiedy flaszka jest na stole. Czyli w zasadzie robią to co zwykle, tylko że z promilami we krwi. Jak picie, seks, ćpanie, udostępnianie filmów z Twittera z watermarkiem z TikToka. O, wszyscy do wybicia.
No nie wiem, Ryo, może powinieneś to przemyśleć, zanim zaczniesz mordować ludzi, bazując się jedynie na swoich szalonych poglądach. O rety. Zaraz. Wydaje mi się, że jestem za młody na takie imprezy.
Areczku, udało ci się! Zmieniłeś się w demona! I szczerze wyglądasz o wiele lepiej od reszty tych pokrak.
O jacie gacie, Amon na kwadracie. Zabawa się zaczyna, kiedy Amon przybywa.
Ja nie jestem żaden Anon. Jeśli szukacie tej cioty, może znajdziecie na Forczanie. Od dzisiaj nazywam się Diabłoczłek.
Może chcesz coś na gardło?
To piękny dzień na bieganie, drodzy państwo. Nasi zawodnicy szykują się do startu. Mamy tutaj niesamowitą, najwspanialszą, nieletnią i niezłomną Miki Makimurę. Następna jest Miko oraz Areczek Stópka. Wygląda to, że Aruś przeszedł dojrzewanie albo połączył się z Annem Złodupcem, który miliony lat temu władał tym światem. Cokolwiek by to nie było, na pewno nie kudupy. Prawda? <clears throat> Zaczynajmy! Jasny gwint, Bigos wraca.
O, zaraz, moment, właśnie odbieramy transmisję na naszym ogromnym holograficznym monitorze.
Cześć chłopcy i dziewczęta, nie umiecie w angielski, mam to w dupie, bo i tak dubbing jest polski. Demony są prawdziwe. Nie ufajcie nikomu. Zróbcie rozpierduchę, bo każdy, kto ma inne zdanie od was, zapewne jest demonem. W sumie to znam jednego. Areczek!
Hej, Amon! Pamiętasz mnie?
Nie.
Spójrz, Rio! Pan Plastuś Jajogniot leci! No chyba nadszedł czas wykręcić wzora! To było niespodziewane. O.
Jak cegłówko w Menela! Mówiłem, że rakietowi żołnierze z dzidami kiedyś się przydadzą. Nieprawdaż, chłopcy?
Rio! Przez naszą totalnie no homo przyjaźń wszyscy myśleli, że lubię w dupę! Przez to straciłem szansę z Miki! Teraz wszyscy nie żyją, a świat literalnie eksplodował! Jesteś chujem!
O, Areczku, jesteś tylko sroczkowatym człowieczkiem. Nigdy tego nie zrozumiesz. Bycie szatanem jest tak męczące, wiesz?
Czy to cyce?
A wie... O, o rany boskie. Fajno!
Zniszczę cię, gnoju! Diabłocios! Diabłokop! Diabłostrzał!
Jeszcze raz mnie dotkniesz, to zrobię ci sztuczkę ze słoikiem.
Hej, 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 panowie! Tylko spokojnie, czy naprawdę chcecie zniszczyć miliardy lat ciężkiej pracy?
Bozia?
Raczej nie inaczej. Jeszcze jedna zaczepka, a zresetuję świat i wyślę was obu do różnych uniwersów. Przysięgam na Boga, to moja przestroga. No dobra, to lecimy.
Nie, czekaj!
Co?
Co się stało z moją twarzą?
Dobra, wygląda na to, że niezależnie od uniwersum i tak się nie pogodzicie, więc... Mam dość. Róbcie co chcecie. Zniszczcie cały pierdolony wszechświat. Jebie mnie to.
Myślisz? Poszedł już?
Pan Plastuś, jajogniot, jajogniot, jajogniot. To jest właśnie debil, to debil man, to debil man. Wygląda jak gówno, za płodu zjadał klej. Myśli, że to dobry plan, by zżerać tynk ze ścian. Diabeł cios, diabeł kopniak, diabeł strzał, diabeł wyjebane mam. Diabeł pierdolenie, ile tego jest, na chuj to śpiewam i płacą mi, bo to jest właśnie diabeł człowiek. To największy zjeb, kręci wora, każdy to wie, to wielki gej, to diabeł człowiek.